Od kilku tygodni, a nawet miesięcy zadajemy sobie pytanie, czy koniec świata nastąpi, czy nie. Podobno przewidzieli go Majowie na dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwunastego roku, bo właśnie wtedy kończy się ich kalendarz. Spytaliśmy tarnowian, czy wierzą w to, że jutro już świata nie będzie. Słuchajcie, mam takie pytanie do was, czy uważacie, że dzisiaj będzie koniec świata i czy w związku z tym macie jakieś, nie wiem, plany albo obawy, albo cokolwiek?
Nie będzie końca świata.
Dlaczego tak sądzisz?
Bo już miało być ileś razy, a dalej nie ma, no to raczej nic nie będzie specjalnego dzisiaj.
Czyli się nie stresujecie?
Hmm.
Myśli pan, że dzisiaj będzie koniec świata?
Na pewno nie.
A dlaczego?
No bo i tak nie będziemy wiedzieć, kiedy będzie koniec świata. Nie będziemy wiedzieć.
Czyli nie warto się tym przejmować.
Nie, absolutnie, o tyle jest problemów, że na pewno nie.
No mamy jeszcze jakieś, ile to tych godzin? dziewięć godzin, także jakby coś się stało, to pewnie będziemy widzieć, ale myślę, że myślę, że nie.
Z tej okazji zamierzasz jakoś szczególnie spędzić ten wieczór, czy ciebie to nie dotyczy?
Znaczy, koniec świata miał być o dziesiątej, więc go generalnie rzecz biorąc przespałem, budząc się o jedenastej, także myślę, że już, już chyba braknie mi pomysłów na to, żeby jakoś specjalnie się na to przygotować.
A może pan mi powie, czy powinniśmy się obawiać końca świata?
Absolutnie nie. <laughs> Bo go nie będzie.
Dlaczego? Jest pan pewien?
No tak mi się wydaje. A pani jest pewna, że będzie?
Nie.
Jeszcze ile godzin zostało?
No jakieś osiem, może dziewięć.
Myślę, że nie. A jakby nawet to też się nie ma czego bać.
Czyli ze spokojem możemy czekać na święta.
Na koniec świata. <laughs> Myślę, że święta się odbędą w tym roku.
Wesołych świąt.
Wzajemnie dziękuję.
Dzięki. Jak widać, tarnowianie nie do końca wierzą w to, że nastąpi koniec świata, ale my nie mamy takiej pewności. Dlatego, żeby to sprawdzić, udajemy się do okolicznej wróżki Semiry. Dobry wieczór.
No, no.
My chcieliśmy spytać panią, czy nastąpi koniec świata.
Się zaraz okaże. Ja to muszę wróżyć. Hajs na spokojnie. Mało. Jest okej.
O.
Czy to oznacza, że coś złego się stanie?
Zobaczcie sami.
Może zrobiłabym go nie.